Zwiedzanie w środku i na zewnątrz w atrakcjach turystycznych na Śląsku jest możliwe. Gospodarze tych obiektów przekonują, że mimo niewielkich ograniczeń turyści mogą u nich dobrze spędzić czas.
Natomiast generalnie na zwiedzanie sugerujemy w chwili obecnej, w chwili trwającej pandemii o dokonywanie rezerwacji i pytanie na bieżąco, który termin jest wolny, no bowiem staramy się jakby ograniczyć ten przepływ pomiędzy grupami, które tutaj nas odwiedzają, tak aby goście czuli się jak najbardziej komfortowo, by no spokojnie, ze spokojnym umysłem, ze spokojną głową mogli tutaj zwiedzać obiekt.
Do odwiedzania atrakcji w regionie zachęcamy tym bardziej, że branża turystyczna wciąż odczuwa negatywne skutki przymusowego zamknięcia się na turystów w czasie pandemii. Mówił w naszym studiu m.in. Konrad Kołakowski z Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu.
Spadek względem zeszłych lat. To naturalne. Branża turystyczna w każdym aspekcie ucierpiała bardzo mocno i to nie tylko na Śląsku, ale na całym świecie. Więc nie możemy w pełni radośnie odtrąbić sukcesu. Natomiast bardzo cieszymy się, bo naprawdę kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy turystów odwiedziło obiekty, w tym obiekty Muzeum Górnictwa Węglowego podczas wakacji. My zaczęliśmy działalność wznawiać już w czerwcu.
Co ciekawe, zwiedzanie jest możliwe zarówno w obiektach zamkniętych, jak i otwartych.
No, zwiedzanie w czasie pandemii, no przede wszystkim spacerowo i indywidualnie. Staramy się, żeby to zwiedzanie mogło być, chałupy są otwarte, no ale na ten moment nie prowadzimy usługi przewodnickiej ani różnych warsztatów czy zwiedzania z przewodnikiem. No przede wszystkim zwiedza się indywidualnie.
Propozycje weekendowych wycieczek znajdziecie również w kolejnym odcinku programu Śląskie na wycieczkę już dziś o godzinie 19:50 i 23:50 na naszej antenie oraz w serwisie YouTube na kanale naszej stacji.